Takie służbowe okulary, nie? To... Dobrze.
Drodzy Państwo, bardzo dziękuję. Pan Przewodniczący dał mi zadanie bojowe do wykonania wczoraj. Starałem się wykonać. Otóż chodzi o to, że tych wszystkich problemów, które myśmy dzisiaj poruszyli, one są ważne. Te głosy były bardzo wyraźne, kierunkowały się w pewnych zagadnieniach, wobec pewnych kierunków, bardzo konkretnych. Reformy państwa, przywrócenia podmiotowości obywatela, sprawiedliwości w wymiarze sprawiedliwości, przywrócenia podmiotowości w procesie wyborczym. Zwracam Państwu uwagę, ponieważ tak muszę to powiedzieć teraz. Nie wolno nam dzisiaj obrażać Solidarności ani tamtej, ani tej. Nie wolno. My byliśmy, ja jestem też od początku Solidarności, od 80 roku. Siedziałem w więzieniu. I wiem, że nie jesteśmy aniołami. Wszyscy popełnialiśmy grzechy i błędy, byli różni ludzie, ale to było piękne, cośmy robili i dzisiejsze spotkanie jest nawiązaniem do tamtej, właśnie do tej idei, do wielkiej Solidarności. I myślę, że to, że Piotr Duda, przewodniczący, to zainicjował, należy mu się naprawdę wielkie od nas oklaski i podziękowania. Bardzo bym prosił, żebyśmy to zrobili. I musi być konkret. Nie będziemy, bo proszę Państwa, wszystkie szlachetne idee, które tu padały, ojczyzna, miłość, to tak, ale musimy przełożyć to na język konkretny. Pozwólcie, że ja przeczytam to, co właśnie przygotowaliśmy w zespole. Zebrani w historycznej sali BHP Stoczni Gdańskiej przedstawiciele stowarzyszeń, organizacji obywatelskich i związków zawodowych, zaniepokojeni licznymi patologiami życia publicznego w Polsce, zwracają uwagę na pilną konieczność rozwiązania następujących problemów. Przywrócenia obywatelom biernego prawa wyborczego przez wprowadzenie jednomandatowych okręgów wyborczych do Sejmu. Przywrócenia obywatelom prawa do referendum, które byłoby obowiązkowe po zebraniu wymaganej liczby podpisów. Ułatwienia procedur obywatelskiej inicjatywy ustawodawczej. Przywrócenia kontroli obywateli nad funkcjonowaniem sądów i prokuratur. To są hasła. To są hasła, ale za tymi hasłami pójdą prace. Dla dokonania spisu powyższych ważnych problemów, których rozwiązania domagają się obywatele, powołujemy komisję wniosków w składzie. Tu, proszę Państwa, nie zdążyliśmy tego zrobić. Ja mam prośbę, ja myślę, że to obciążymy Pana Przewodniczącego i Solidarność i zostanie wyłoniona grupa, która będzie przyjmować i apeluję do wszystkich stowarzyszeń, żeby sformułowały swoje konkretne przesłania, konkretne propozycje najważniejszych zagadnień, których powinniśmy zająć konkretnie, bo my możemy długo poetycko mówić o naszej sytuacji, apelować o ochronę naszej ziemi, własności i tak dalej, ale musimy znaleźć konkretne, instytucjonalne rozwiązania. Powiedzieć, co nam się nie podoba w prawie wyborczym, w prawie do referendum, w prawie spółdzielczym, w prawie, które reguluje funkcjonowanie rolnictwa, a nade wszystko w tym, co jest w sądach i w prokuraturze, I przesyłajcie to, myślę, że panie przewodniczący, panie Tadeuszu, podamy tutaj adres, na który będziemy mogli to przesyłać. Zwracamy się do wszystkich uczestników spotkania w Gdańsku w dniu 16 marca i do innych organizacji, by niezwłocznie przedstawili swoje propozycje innych istotnych zmian niż te, które tu oczywiście wymieniłem. Zobowiązujemy powołaną Komisję Wniosków do opracowania listy najważniejszych zagadnień i problemów, rozwiązania których domagają się przedstawiciele stowarzyszeń i organizacji. Ustaliliśmy, że to wszystko, co Państwo przekażecie tu, co przekażemy do Gdańska, do Komisji Krajowej, do pana Piotra i do tych osób, które on wyznaczy, zostanie opracowane, uszeregowane w postaci jakiejś listy najważniejszych zagadnień. W sprawach tych będziemy w najbliższych miesiącach działać dla wprowadzenia ich w życie. Jak będziemy działać, to określimy, bo nie możemy też powiedzieć dzisiaj, co to będzie. Zwracamy się do wszystkich organizacji społecznych i obywateli o przyłączenie się i wsparcie naszego ruchu. Może tak będzie to właśnie ruch 16 marca. Do wszystkich, do wszystkich, do wszystkich, panie Krzysztofie, do wszystkich obywateli. Bardzo Państwu dziękuję.
Ktoś zostawił okulary, jeśli by się zechciał zgłosić. I jeden zapalniczkę. Proszę Państwa, Stowarzyszenie Osób Poszkodowanych przez Wymiar Sprawiedliwości Lex, pan Dariusz Wolniakowski.